Witam. Dzisiaj mamy dziesiątego marca i przy, przyszła właśnie mi paczka mała. Mieszek. Mieszek do podkurzacza. No, cztery śrubki, dobra. Zobaczymy. Co tu jeszcze? Opalitki do znakowania matek. Co tu jeszcze? Jedna paczka. Aha, tu jest druga opalitki, drugie opalitki. Czy będzie widać? Ta. Dwa opalitki. I tutaj do ulików weselnych. Ale to są za duże. Mogłem mniejsze wziąć. Trzy, cztery sztuki, dobra. Co tu jeszcze jest? Miotełka. Trochę mała, ale niech będzie. Miotełka i, i, i coś jeszcze. Lokówki. Chyba płaciłem złoty dziewięćdziesiąt za sztukę. Jakoś tak. Złoty dziewięćdziesiąt. Klej do opalitek. I klateczki na matkę. No to chyba wszystko. No i fakturka. Zaraz zobaczymy fakturę. Za wszystko wyszło sto jeden złotych. Łącznie chyba z przesyłką, tak. To tyle, zaraz uderzamy na pasiekę. Zaraz uderzam na pasiekę. Jest piękna pogoda. Godzina gdzieś w granicach dziesiątej, jedenastej. Także zobaczymy, co tam się będzie działo. Tyle. Pozdrawiam. Zaraz tam jakoś skleimy ten film, żeby to miało ręce i nogi. Dobra, na razie.